Wyciekły klipy z 16 sezonu Ninjago. Jeszcze przed rozpoczęciem koniecznie zostawcie subskrypcję, bo to was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Wbijmy tak 300 p w górę, no i dziękuję jeszcze wszystkim wspierającym i już zaczynajmy. Więc na początku muszę wam powiedzieć, że są tam naprawdę duże spoilery, więc jeśli nie chcecie nic wiedzieć w tym sezonie, to po prostu nie oglądacie tego filmu, bo naprawdę ja już obejrzałem to, więc już nie mam wyboru, żeby nie było, ostrzegałem. Więc w pierwszym klipie widzimy, jak są jakieś wiadomości i tutaj najwyraźniej chodzi o jakąś destrukcję, coś takiego. I tutaj wydaje mi się, że mamy tą scenę z trailera, gdzie pani występna miała te, wiecie, tam walczyła z tymi ninja nowymi. I coś czuję, że nasi ninja zostali wrobieni. Co ciekawe, widzimy komendanta policji, tego starego, no i później burmistrz miasta coś tam mówi w telewizji i on tutaj mówi milion, więc wydaje mi się, że milion jakichś dolarów, nie wiem, czy co jest w Ninjago walutą, ale po prostu <laughs> milion ninjagowych dolarów, załóżmy, ninja najprawdopodobniej muszą zapłacić za destrukcję czegoś. No i tam Cole się najwyraźniej bardzo wkurzył, bo coś tam, no po prostu Cole się wkurzył i ninja też się wkurzyli. Jest to w ogóle po francusku, więc jest bardzo duży problem po prostu z przetłumaczeniem tego, więc jeśli ktokolwiek, jeśli znajdzie jakakolwiek osoba, która umie francuski, to napiszcie w komentarzu. Następny klip, widzimy tutaj ludzi na łódce i pewien gościu wpadł do wody. No i później Nia go wyławia. I jak te typy na łódce gadają, że Nia, to Nia później ma takie jakieś flashbacki, że tak powiem. Takie ma Nia, no faktycznie takie, bo tak kiedyś miałem na imię, coś takiego, mi się wydaje właśnie, że Nia tutaj przypomina po prostu o tym, kim tak naprawdę jest. W ogóle nie wiem czemu, ale ta scena mnie bardzo wzruszyła. Nie wiem naprawdę czemu, ale po prostu jakieś takie ciary miałem, jak to oglądałem. Ale naprawdę bardzo ładny ten klip jest. Następnie mamy scenę, gdzie Jay patrzy się po prostu na szklanki wody cały czas. I tutaj nie wiem do końca, o co chodzi, ale Kai oraz Jay się kłócą po prostu. No i później widzimy jeszcze na końcu, że ninja wchodzą do tego metra. Widzieliśmy klip już z tym metrem. Później mamy scenę, gdzie ninja najprawdopodobniej próbują przywrócić Nię do ludzkiej formy. Zane tutaj lodem po prostu zamraża jakiś posąg Nii, coś takiego. No i tutaj ninja coś gadają, nie jestem w stanie stwierdzić co, bo francuskiego nie znam. I później przychodzi Skylor. Wydaje mi się, że tutaj po prostu brakuje Zane'owi mocy, więc on da też moc Skylor, przez co oni razem będą mogli tą Nię zamrażać, <laughs> jeśli wiecie, o co mi chodzi. Następnie mamy więcej sceny, którą widzieliśmy ostatnio. Tutaj ninja po prostu jadą tymi swoimi pojazdami, jadą do tej ciężarówki cały czas, więc tutaj nic ciekawego akurat nie ma, czego już nie widzieliśmy. Później mamy scenę, która pierwsza wyciekła i tutaj mam taki humorystyczny fragment, że tak powiem, gdzie tutaj Wu oraz Asfira rywalizują w wielu różnych konkurencjach, żeby nie mrugnąć. Tutaj grają sobie w ping-pong, grają sobie w bilarda, rzucają naleśnikami do góry, no i tak dalej, więc tutaj akurat jest taka humorystyczna scena, więc tego też w sezonie najprawdopodobniej nie zabraknie, ale to wydaje mi się, że będzie taki odcinek trochę dodatkowy. I teraz zaczyna się ciekawie, mamy rozprawę sądową naszych ninja, ale najciekawszą rzeczą jest to, że na tej rozprawie znajduje się Nia. Tak, dlatego mówiłem wam o tych spoilerach, bo po prostu coś mi tu nie gra, po prostu to jest siódmy odcinek, a Nia jest już tutaj, więc coś mi tutaj po prostu nie pasuje. Nie podoba mi się to szczerze za bardzo. I w ogóle co ciekawe, mamy tutaj naprawdę dużo osób z community Ninjago. Na przykład mamy Ninja Whipa tutaj, może go kojarzycie. Jestem pewien, że tutaj kilka osób jeszcze jest z community Ninjago i fajnie, że takie coś tutaj dodali, taki smaczek, dodali figurki tych ludzi.
Co ciekawe, z reakcji tutaj Ninja na sam koniec, wydaje mi się, że Ninja jakoś wygrali tą rozprawę, albo po prostu była to taka chwilowa zgoda sędzi, że nie pójdą do więzienia, a później jednak coś się okazało innego i no, wdupili się. No jak widzicie, jest ta Nia tam z tyłu, więc coś mi tu naprawdę nie gra. I następnie mamy znowu Nię. Naprawdę, nie wiem, co tu się dzieje, ale mamy Nię, która po prostu jest w swoim pokoju. Tutaj gdzieś, nie wiem, sprząta chyba w tym pokoju i mamy tutaj Mistrza Wu, który znajduje jakieś plany na Samurai X, jakiś rysunek i Nia później odkupuje plany Samuraja X po prostu i myśli, że może faktycznie byłby dobrym pomysłem to, żeby powrócić do Samuraja X. Więc nie wiem, co tu się naprawdę dzieje. Nie jest to najprawdopodobniej żaden flashback i takie coś, tylko po prostu, no coś tu jest nie tak, widzowie. Następnie mamy dłuższą scenę już, którą widzieliśmy, czyli jak ninja wchodzą do autobusu. Tutaj raczej też nic ciekawego się za bardzo nie dzieje. Mamy tutaj po prostu Fuji Duffa, mamy policjanta, który krzyczy na ninja i tak dalej. Mamy też fajny tutaj widok na kryptarium. Później mamy tą różową babkę, która tutaj ninja pomaga i nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że ona nie wiedziała, że ninja uciekli z więzienia. Tutaj mamy tych policjantów i w ogóle pościg, bardzo fajnie to wygląda. I na końcu wpadają oni do jakiegoś kanionu z wodą, więc dziwne to jest. Później mamy dom Twitchego Teama i coś, co mi tutaj znowu nie gra, to jest to, że jakby policjanci wydają się być strasznie tacy niezaskoczeni tym, że są tutaj ninja, jakby nie atakują ich od razu, tylko po prostu stoją w miejscu. Mi to naprawdę coś tutaj nie pasuje. No i to jest ta scena, w której Kai rozwala też pojazd policyjny. Mamy tutaj oczywiście też tutaj Fuji Duffa. No i mamy tutaj wszystkich ninja, odjeżdżają oni ciężarówką policyjną i w ogóle widzimy tego gościa bez okularów. <laughs> Ma śmieszne oczy strasznie. Takie małe jakieś XD. No i ostatni klip, mamy tutaj mapę Ninjago, jakby za nią wyświetla sobie przed oczami. <laughs> I w ogóle dziwnie oni wyglądają strasznie tutaj. I mam tutaj ciężarówkę Chena, w której jest mechanik uwięziony, ale później się wydostaje. To też już widzieliśmy na trailerze, tak połowicznie. Wystrzeliwują oni się tutaj w kosmos, że tak powiem. <laughs> Ciężarówka Chena upada na ziemię. Mamy tutaj w ogóle Clutcha Powersa z lampą Tyranu, jakby dalej mamy te wskazówki, że Nadakhan powróci, więc chyba faktycznie powróci, może w następnym sezonie, kto wie. No i mechanik się wydostaje i ninja dostają się do metra, wraz za nim idą po prostu za mechanikiem. Więc na razie wszystkie klipy, które nam wyciekły i szczerze mam nadzieję, że więcej nie wycieknie, bo po prostu boję się. <laughs> Boję się, że nic nie będziemy musieli oglądać żadnego Ninjago już 16 sezonu nie będzie trzeba oglądać, tylko po prostu wszystko już się dowiemy przed premierą. I coś czuję, że skoro mamy francuską wersję językową, w sensie klipy, które są wstawiane przez Teletoon na ich kanał, chyba były wstawiane z tego, co mi wiadomo, to coś czuję, że jednak koreańska telewizja zostanie wyprzedzona ponownie przez Teletoon we Francji i który to po prostu wstawi o wiele wcześniej i tam będzie premiera we Francji po francusku, więc przynajmniej tyle. Po francusku da się jeszcze jakiś słów domyśleć, a po koreańsku to już nie za bardzo. Więc napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tych nowych klipach, scenach, które wyciekły. A jeśli chcecie zobaczyć, co stałoby się, gdyby Pożeracz Światów nigdy nie został uwolniony, to koniecznie kliknijcie w ten film.